Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do pierwszego odcinka z serii Dead by Daylight. W dzisiejszym odcinku będziemy grali ze Szwagrusem. Tak więc zaczynajmy.
Witam was w gierce, którą nie umiem grać. Ja daję gotowość, a jeszcze przed tym wszystkim odpalę sobie ASMR otwierania przepysznego złotego trunku. Uwaga. O, także wasze zdrówko. Bardzo dobre.
Plany Wiga i coś tam jeszcze. No dobra.
Cokolwiek to jest.
Jesteśmy na początkowych poziomach, także chyba nie powinno być trudno, ale zobaczymy.
Ja się w ogóle nie znam. Będę chodził tam, gdzie ty.
Słuchaj, respimy się w losowych miejscach.
A, to cię znajdę.
<laughs>
No to jest w tym cień szans.
Wieża węglowa, posiadłość Macmillanów. Dobra. Szukamy. O kurde, już coś gdzieś słyszałem. Ale mam pierwszego tutaj pięknego. O kurde. Muszę się ukryć, bo on tu już idzie.
O kurde, bije kogoś.
Dobra. Muszę teraz być ostrożniejszy. Pyk.
O kurde. To jakieś serducho nie wali. Nie wiem, gdzie mam iść.
No bo jak wali ci serducho, to jest blisko właśnie morderca. Też wiesz, jak biegasz, nie, to wydajesz dźwięki, odgłosy i kurde, on cię słyszy, nie? Jak on cię goni na przykład i uciekasz, to on ma takie, kurde, pomagające, kurde, ślady, że cię może... Dobra, idzie. Co to za morderca? O kurde!
Ty, on zostawił...
Gonicie?
Bez sensu. On jakieś te łańcuchy zostawia. A!
No właśnie. Ja bym musiał wrócić teraz. A kurde, mam...
Jakieś dziury. O, ale mnie trzepnął.
Kurde, gdzie ten na haku jest?
Aj, zahaczył mnie.
Nikt nie pomógł temu na haku, kurde! Ej, nie czekaj, czekaj, ja ci pomogę. Nie gadaj, że ty zużyłeś kurde!
On tu biega, on tu biega.
Uciekaj!
Nie, uciekaj! Łapie mnie, łapie mnie. <laughs> Schowałem się, ale on był już za mną.
<laughs>
A ty w ogóle żyjesz?
Żyję. Czekam, aż ktoś mnie podniesie. Może jakimś cudem. <laughs> Ale tu są same samoluby, jak widzę, że tutaj, kurde, <laughs> nikt nikomu nie pomagał. Tamten typo po prostu zginął sobie na haku.
Camper bunker. O, uratował mnie. Ale co to jest za jakiś łowca dziwny? Zhakowany. Siema. Siomek.
On jest tu u mnie.
Moje jakieś... To jest jakiś napad na porządnych obywateli. Camper bunker. O, jakaś skrzynka.
Ja nie wiem, co on, kurde. Gdzie on? Co to jest? O, co ja mam robić teraz? Spację klikać?
The box.
A nie.
You opened it.
Co mam robić?
Ja tylko płaczę i wyję, bez sensu. A on jest dobry ten.
Aha, klikam tak, no dobra. I tak to jest, jak się po tylu latach wraca do gry. <laughs> Czysta masakracja.
Ała, dorwał mnie. Ale że nie żyjesz?
Nie, żyję, żyję.
No ale już...
No ja akurat nie żyję.
Już kończę z żywotem. Ła.
No za dobry był, no się właśnie mści na takich właśnie nowicjuszy.
Pyk. Dostałem chociaż jakieś punkty za to. <laughs>
Ja dostałem 5,5.
6, 200.
I dostałem spryciarza. Kurde, już wydoiłem sobie browara. To piwko było bardzo dobre.
Wierzę. Ślinka cieknie.
Bardzo smaczne.
<laughs>
No. A tu mam jeszcze jedno.
Tak po robocie, tak.
Sorry.
Oj, oj, oj.
Oj tak, oj tak. Wiesz jak mi tego... Teraz jeszcze, jak to powiedziałeś, to jeszcze lepiej mi smakowało.
Przedszkole. Springwood. No dobra. Jestem koło haka. Dobra, powoli. O, i ma. Gdzie on?
O kurde, ono śpiewa.
No. Jak śpiewa, to jest blisko.
To jest jakiś Barges. Nie Barges, co ja gadam.
Trzeba obserwować sytuację.
Ktoś już jest dziabnięty. Już kogoś dziabnęła.
Kurde, blisko gdzieś jest. O kurde!
Co ona ci zrobiła?
Goni mnie!
Ja widzę, widzę. Dziabnęła cię.
O kurde! Może się nie uda mi się, kurde. Dobra. Leży.
Ale że szeryja.
Doróbcie najpierw silnik, kurde.
Ja nie wiem, gdzie jest silnik żaden.
Ona koło mnie na razie jest. No dobra, idzie w kierunku jednego, co tam robi silnik.
Ja? To lecę. Lecę się uratować.
Dobra. Spierdzielamy.
O, mamy tu nawet silnik.
O fuck! A! Ale mnie dziabnęło, ale mnie dziabnęło. A, nie! Ale się dałem. <laughs> Ale bez sensu.
Jak się leczy?
To może to... No, ale mnie nadziała.
A kurde! <laughs> No nie! Słyszała mnie. Bo byłem ranny. Może się wywigluje? No nie. Za daleko. Tym razem wiem, co robić. Tym razem się... Pyk. Czemu nikt nie robi żadnego silnika? Co jest? <laughs>
No, nikt nie wyjdzie na sam.
Jak? Ja wiem, kurde, ich jest...
Ratunku! O, ratuje mnie. O, dziękuję. Tu jest silnik.
Dobra, ja się leczę.
No nie! Zostaw mnie, wariatko.
Bo moja postać ma akurat to do siebie, że może się sama leczyć. I to jest jeden plus.
O kurde, ale uciekłem spod topora.
Dlatego mam taką, a nie inną, kurde, postać.
Ale nie działa.
Bo nie wierzę, nie ufam innym. I wiem, że mnie nigdy nie uleczą. <laughs> Trzeba liczyć sam na siebie. <laughs> Co ty już drugi raz? Trzeci? Co jest?
Ja już umarłem. Jakiś pająk mnie zabrał.
No nie, dlaczego?
Sadek. Ulepsz.
Gdzie jest, kurde, silnik? Teraz ty możesz oglądać moją rozgrywkę?
Nie wiem, kliknąłem ulepsz.
A.
O, i mnie wywaliło. Dobra, ta postać mi nie odpowiada. Idziemy po jakąś inną.
Ten tam walczy.
Dobra, tego trzeba uratować. Spacja. Spacja. Co to jest? Halo?
O! Ta jest git.
O co chodzi? Co to jest? Hehe. O kurwa, za mną była! Jebana
Wow! Takiego Wenty to nie znacie.
Uff, jestem. Dobra. Do góry. No nie, jeden zginął.
Dobra. Ale jak na tą rozgrywkę to dosyć długo się trzymam jeszcze. Ale idzie do mnie. Chyba. Gdzie, gdzie, gdzie? Tam. Kurde, tamten jest wieszanko ostatni raz. Idzie do mnie. O kurde! Ha! Pięknie, pięknie, pięknie to zrobił, no. Nie było szans. Jak to wygląda? Tylko 11 tysięcy punktów? No dobra. Jeśli wam się spodobał ten odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, udostępnijcie ten odcinek. Bajo, bajo, jajo, nara.
Nie wiem.
Siemano. No, no.